Byku, słuchaj, ja jestem... E, jestem zjebany.
No to już muszę na początku zapytać, i co, zdziwiłeś się?
To znaczy w ringu?
No bo Wiewiór mówił wczoraj, jak powiedziałeś, że idziesz go zabić, że się zdziwisz.
Dam dupy, kurwa, niepotrzebnie mnie oszukali, że wygrałem pierwszą, wiesz. E, e, no w trzeciej, kurwa, ruszyłem do przodu i od razu poszło, poszło mi dużo lepiej, chyba trzecią wygrałem, myślałem, że wygrałem pierwszą. Wiesz co, no za bardzo się skupiłem na oszczędzaniu tlenu, bo no jestem świeżo po walce w ogóle do wywiadu, powiem, że dopiero wyszedłem z ringu. E, no i co mam ci powiedzieć? Prawda jest taka, że tam powiedziałem, że trenowałem mistrz świata i tak dalej. Czy ja mieszkałem w Warszawie, ten człowiek jest z Ustki. Nie trenowałem tej walki. Zabroniono mi trenować u Mirka Oknińskiego. W W C A trenuje Polak, nie chciałem tam pójść. W Uniku trenują inni moi wrogowie z Fame M M A, więc też nie chciałem tam pójść. Stałem bez klubu. Zrobiłem kilka treningów w aligatorach. Było to razem może dwanaście treningów maksymalnie. Wi- wiadomo, że ludzie powiedzą, że to wymówki. Tak, to są wymówki. Mogłem, powiem tak szczerze, że Wiewiór był spokojnie do pokonania. Starczyło chociaż miesiąc potrenować. E, oczywiście to jest, byłem świadomy tego. E, głupio zrobiłem, e, że się nie przygotowałem. I chuj, biorę całe, wszystko, biorę wszystko na bareczki. Nie ma co, coś, co się tłumaczyć. E, był tego dnia lepszy. Kurwa, chociaż jakoś nie czuję się tak strasznie przegranym, bo, bo w tej trzeciej rundzie jak na niego ruszyłem, to miałem wrażenie, że tak z minutka dłużej mogłoby być po sprawie. W trzeciej ruszyłem, bo... Mm, no bo miałem jeszcze, kurwa, całkiem spory zapas tlenu. Dziwne, że żałuję, że wcześniej nie ruszyłem, bo mm, no źle rozłożyłem po prostu e, siły, bo wydawało mi się, że mogę nie wytrwać trzech rund po trzy minuty e, ze względu na słaby tlen. E, zero gardy w pierwszej rundzie, byłem zdziwiony, bo dostawałem ciosy. E, rozgryzłem go dopiero w dalszych. Jakby dostosowałem się do jego stylu. E, w ogóle nie czułem się dobrze dzisiaj w ringu. Ogólnie się dzisiaj e, nie czułem dobrze. E, to nie, nie wiem, czemu dzisiaj miałem taki dziwny dzień. E, nie wiem. Miałem, miałem jakiś taki, kurwa, dziwny dzień.
Mówiłeś o słabym przygotowaniu, to może to nauczka na przyszłość.
Byku, słuchaj, ja jestem... E, jestem zjebany. O, pytałem się własnego ojca, czemu ja do żadnej walki nie mogę się przygotować, czemu je, tak się układa moje życie, że zamiast się skupić na rzeczach ważnych, dzisiaj się pytałem mojego ojca, to się na nich nie skupiam. Nastawił mnie w miarę dobrze psychicznie, powiedział, że chuj tam, że obiecuje mi, że to jest ostatnia walka, do której się nie przygotowałem i że on już tego dopilnuje. Chciał się do mnie przeprowadzić miesiąc temu, żeby właśnie mnie przypilnować. Ja się nie zgodziłem. To był błąd, ale Kurwa, widzisz, kurwa w tym ringu czy w tej trzeciej już zacząłem wygrywać, a to przecież tylko trzy rundy, no. Już był koniec walki, jest mi dziwnie jakoś tak. W stylu, kurwa, nie czuję się, jakbym przegrał, ale, ale faktycznie przegrałem, no. Dziwnie.
Mówiłeś, że podpisałeś pakt z diabłem, no i jednak coś po drodze nie poszło.
Znaczy wiesz, to, to był żarcik oczywiście, nie? E, no coś nie poszło, no nie poszło, byku, no nie poszło, ale no nie wiem, no jeszcze musiałbym obejrzeć tę walkę, bo kurwa, szkoda, że mnie oszukali, że w pierwszą rundę wygrałem, bo wydawało mi się, że tak szachowaliśmy razem i wydawało mi się, że być może moich więcej celnych doszło. E, no jak widać nie. No bo chyba trzecia była moja, nie? Czy nie? Bo tam pod koniec mocno ruszyłem.
Ale właśnie dopiero wtedy ruszyłeś.
Wcześniej nie, nie atakowałem w ogóle. Ja dopiero wyszedłem, nie widziałem tej walki, chciałem ją obejrzeć, bo mi to tak dziwnie, nie?
Wcześniej
W, w, dopiero wyszedłem i sobie nie mogłem tego od boku obejrzeć, a wiesz, jak jesteś w środku, to tak nie widzisz się od boku, e, to, to możesz wiele rzeczy być nieświadomy, może jestem czegoś nieświadomy, może powinienem najpierw obejrzeć walkę, później dawać e, wywiad, nie?
kolejna walka, znowu zaprezentowałeś się nieźle, no ale kolejna porażka wpada do, do bilansu. Obciążenie psychiczne?
Nie, nie, wiem, że spadnie na mnie fala hejtu. Obciążenie psychiczne e, czułem przed walką, że się nie przygotowałem, ale wydawało mi się, że go ustrzelę. Tylko kurwa, coś nie grało w pierwszej rundzie. E, nie atakowałem w ogóle. E, ręce nie działały. Nie wiem, mordo, muszę to zobaczyć, wiesz? Muszę zobaczyć tę walkę. Kurde, ciekawe, gdzie bym ją mógł obejrzeć teraz. I dam następny wywiad dopiero jak obejrzę walkę, bo to tak...
Yy,
No ciężko jest mi coś powiedzieć, skoro jej nie widziałem. No, powiedzieli mi, że wygrałem pierwszą, poczułem, że wygrałem trzecią, więc sobie myślałem, a chyba, chyba wygrałem, a jednak nie wygrałem, no. No nie wiem.